Hej, hej, słuchajcie, wyszedł wczoraj wieczorem chyba, jeśli się nie mylę, jakiś taki teaserek, trailerek kolejny yy, serialu Book of Boba Fett. Przypomnę, serial Book of Boba Fett będzie miał premierę dwudziestego dziewiątego grudnia, czyli yy, tak naprawdę w momencie, kiedy to nagrywam, to tak naprawdę za miesiąc, yy, równo w zasadzie za miesiąc. Akurat będziemy w trakcie jakiejś tam, prawda, takiej mniej lub bardziej przerwy świątecznej między świętami a Nowym Rokiem, więc akurat czas, żeby oglądać nowy serial i ja się bardzo, bardzo cieszę. Ale słuchajcie, no wyszła zajawka, więc ja widziałem jej fragmencik dosłownie wczoraj wieczorem. Ściągnąłem sobie, zgrałem ją z YouTube'a, wrzuciłem na Facebooka Biblioteki Ossus, ale tak naprawdę nie oglądałem jej w całości, więc obejrzymy sobie razem i jakieś takie na gorąco wrażenia będą potem. Natomiast z tego pierwszego trailera, z którego nie robiłem takiej, takiej, re, takiej reakcji, nazwijmy to tak, i z tego trailera powybieram najciekawsze tam smaczki, jakieś easter eggi i tak dalej i po prostu zrobię z tego jeden film, tylko to po prostu wymaga czasu znacznie więcej niż mi się wydawało. Także nie gadam już, oglądamy i oczywiście opinia o tym trailerku będzie no potem. Fajna muzyczka, taka jakaś mało Star Warsowa. Trochę mi się z, ze Squid Game kojarzy. Pałac Jabby, hełm.
I am Boba Fett.
The Book of Boba Fett, streaming December twenty-ninth, only on Disney Plus.
No niewiele tu było widać, słuchajcie, <laughs> niewiele, niewiele. Natomiast tak, to co mi się rzuciło w oczy już na tym... A, zaraz, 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 to zatrzymajmy to odtwarzanie. To, co mi się rzuciło w oczy już na tym poprzednim filmiku, to jest to, że jakby Boba wygląda lepiej. Czyli to jest tak, że nie wiem, on się leczy, czy coś, czy był u jakiegoś, nie wiem, chirurga, lekarza. W każdym razie zwróćcie uwagę na to, w Mandalorianinie jak się pojawia, to ma tych blizn na twarzy jakoś tam znacznie więcej, ma jakąś taką twarz taką bardziej pooraną, jakimś, nie wiem, jakby poparzoną albo o, spaloną kwasem żołądkowym sarlaka. Natomiast tutaj już wygląda znacznie lepiej, już ma jakby normal, normalne kolory, już te blizny są Zdecydowanie mniejsze. No i tutaj, słuchajcie, to co się rzuca w oczy, no to tak, wejście do pałacu Jabby, tak to wygląda w każdym razie, otwierane drzwi i tutaj, o, widać jakiś pościg na, no najwyraźniej na Tatooine. Ja miałem takie skojarzenie, że to jakieś, prawda, ninja biegną. Proszę się nie śmiać, skojarzenie jak skojarzenie. Natomiast, o właśnie, i tutaj w kolejnej scenie widać dachy, czy te zabudowania najprawdopodobniej jakiegoś Mos Eisley. I to jest strasznie fajne, przynajmniej dla mnie, dlatego że no, kojarzy mi się z Battlefrontem dwa, nie? Ta mapa, która się dzieje w Mos Eisley, w Battlefroncie dwa, walki multiplayerowe, one też pozwalają właśnie na włażenie na dachy, skakanie po dachach, strzelanie właśnie z góry na przeciwników. Taka się to robi, taka walka, wiecie, taka, taka wielopoziomowa, nie? Jest na przykład, że punkt kontrolny jest gdzieś tam na dole, a nad nim jest dziura w dachu, więc można stanąć na górze i tych, co próbują przejąć ten punkt kontrolny na górze, gdzieś tam go, gdzieś tam ich razić ogniem z góry. Pałac Jabby w całej okazałości. Co my tu jeszcze widzimy? Oczywiście Boba się ubiera, ale zwróćcie uwagę, kto mu podaje ten, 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 ten hełm, nie? To jest jakiś droid taki w rodzaju pit droida, czyli też jakieś według mnie lekkie nawiązanie do epizodu pierwszego z kolei, tak? Mm. O, i tutaj, o właśnie, ujęcia w dużej skali na Tatooine i na Mos Eisley. Tego jak do tej pory żeśmy niewiele mieli w poprzednich filmach. Znaczy najprawdopodobniej Mos Eisley, no bo tam stawiam, że to jest Mos Eisley, no bo blisko tego, tego miasta mieszkał Jabba, ale to równie dobrze może być Mos Espa, nie? Bo to jakby dwa miasta położone bardzo, bardzo, znaczy może nie bardzo, bardzo blisko, ale blisko siebie, w każdym razie w zasięgu władzy Jabby, ale stawiam, że to jest Mos Eisley. Trochę żeśmy Mos Eisley widzieli oczywiście w klasycznej trylogii, no ale nie takich ujęć, wiecie, pokazujących, że to jest naprawdę, kurde, metropolia. To nie jest jakaś tam wiocha taka, która się składa z kilku, wiecie, domeczków z gliny, tylko naprawdę, naprawdę fajna, no, no tak jak powiedziałem, metropolia na Tatooine, nie? Eee, Twi'lekanki zawsze na propsie, wiadomiks. Jedna ma jakieś, tam ma trochę plecy krzywe, ale to tam luzik. I statek Boby Fetta, najwyraźniej zaparkowany w, Zaparkowany w jakimś hangarze w pałacu Jabby. Dlaczego mówię statek Boby Fetta? No tutaj się zrobiło trochę kontrowersji wokół tego, ponieważ no, jak było, że jakieś tam zestawy Lego zostały nazwane Boba Fett's Ship, a nie Slave jeden. I oczywiście się podniósł wielki raban, że włodarze Disneya doszli do wniosku, że nazywanie statku kosmicznego Niewolnik jeden jest no może trochę niepoprawne politycznie, może trochę no, nie takie, jakie, prawda, poprawna politycznie korporacja, jaką jest Disney, by sobie życzyła. W związku z tym jest to statek Boby Fetta. Poza rabanem jakoś nie widzę szczególnego problemu. Jakby whatever. Dla nas w serduszku zawsze to będzie Slave One, Niewolnik jeden. No i w zasadzie tyle. No. Obiadek u, u, u Jabby. I to jest najwyraźniej chyba ta sala tronowa Jabby. I, i co? Gamoreanie wyglądają porządniej. Nie takie szczuplej i bardziej goli niż, niż w epizodzie szóstym. No ale zak- <coughs> przepraszam, ale to jest oczywiste, no bo nie trzeba ich tak ubierać w te, te stroje, no bo już jakby możliwości zrobienia kostiumów, zrobienia jakichś tam protetycznych elementów są znacznie lepsze niż wtedy, więc to wygląda oczywiście lepiej, no ale bez wątpienia są to Gamoreanie. Trochę może tam ładniejsi niż w epizodzie szóstym, ale jednak Gamoreanie. No i chyba to jest... No tak, usiadł. I am Boba Fett, Fennec Shand, która walczy, Bo, Boba, który walczy też i odlatujący w stronę zachodzącego słońca Slave jeden. Okej, może być. Czekamy, czekamy na serial mocno. Teraz się pewnie będzie pojawiało trochę takich właśnie teaserów tego serialu, także myślę, że będziemy mieli też co analizować i co oglądać. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często. Dzięki wielkie i niech moc będzie z wami. Pa, pa.